9 zawodników przejechało przez pętlę.
Tutaj jak stoisz na serwisie na dwójce, to załóż kask. Tak, załóż kask. No, bo tutaj nie ma żartów, załóż. I na serwisie na ósemce nikogo nie widzę. Jak tu ktoś wyleci, nie ma go kto podnieść. Także jeszcze jeden serwisant by się przydał tutaj.
Przeczytaj z listy, kto powinien być.
No, już przeczytam.
Było 10 zawodników.
Powinien być Waldek Dubilas, ale Waldek startuje w tym biegu, w związku z czym nie może być, więc Sonia go zastąpi.
4 minutes to drive.
A tymczasem na prowadzeniu Bartek Kramża. Bartek zanotował też bardzo dobry czas, 18.151. Drugi jedzie Bartek Zalewski, trzeci Wojtek Rzepecki, następnie Wojtek Migal. Model na hopie, nie skaczemy, uwaga na hopie.
Uważaj, nie skacz. Było nie skacz.
Uwaga na hopie.
Do startu przygotowuje się klasa Satamax. I tu będzie
3 minutes to drive. Positioning after 2 minutes. Car 1, 6, car 2, 5, car 3, 5, car 4, 5, car 5, 5, car 6, 5, car 8, 4, car 7, 4, car 9, 3.
w klasie... Dobra, niech przeczyta. W klasie Satamax będzie przestawienie na polach startowych. Jako pierwsze ustawiał się
Lider na prostej.
shortcarsy. Więcko, Krysiak, Czarnecka i za nimi dopiero ustawiał się Satamaxy, Stojczyk i pozostali.
Teraz możesz, uwaga na hopie, już dobrze, można jechać.
Połowa biegu za nami.
Na prowadzeniu Kramża przed Zalewskim, Rzepeckim, Migalem, Gogaczem, Delongiem, Krusiem, Czechem i Waldek Dubilas zamyka stawkę.
Poza Kubą i Marcinem kolejna sztaka jak na starcie.
2 minutes to drive.
Bartek Kramża 18.121. Rekord w tej chwili ma.
Półtorej minuty do końca biegu. Cały czas prowadzi
Wróć na pętlę, bo nie wiem, czy zaliczyłeś.
Bartek Kramża z dość znaczną przewagą.
1 minute to drive. Positioning after 4 minutes. Car 1, 12. Car 2, 12. Car 4, 11. Car 3, 11. Car 5, 11.
45 sekund do końca. Bartek Kramża przed Bartkiem Zalewskim.
Car 6, 10.
Wojtek Migal wyszedł na trzecie miejsce.
Car 8, 9.
Wojtek Rzepecki jest czwarty.
Car 7, 9. Car 9, 6.
Bartek Gogacz piąty, Michał Deląg szósty, Kuba Kruś siódmy, Marcin Czech ósmy i Waldek Dobilas dziewiąty.
O tej małej, jakby te wielkie przejechały przez
30 seconds to drive.
Oni tak ich dogonią, no ale to już...
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Model na pętli. Udało się.
Wszyscy jesteście na ostatnim okrążeniu.
Finished.
Bartek Kramża wygrał wyścig, 16 okrążeń. Migal Wojtek trzeci, Zalewski Bartosz drugi. Czekamy na Rzepka, Gogacza, Deląga, Krusia i Waldka. Rzepek czwarty, Gogacz piąty, Kruś siódmy, Deląg szósty, Marcin Czech ósmy i Waldek dziewiąty.
Koniec biegu.
Koniec biegu, dziękuję.